Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji.
Slowly kisses passing by the river.
Jak widzicie, mamy tutaj już e, zaraz po zalogowaniu takie okienko, pop-up, e, gdzie ostrzega nas przed tym, że nadeszła taka pora roku, że aktualizacja tego tygodnia może być troszkę straszniejsza niż zwykle. Sugerujemy, by nasi najmłodsi gracze cieszyli się treściami Halloween, halloweenowymi razem ze swoim rodzicem. Także no, może być strasznie, może być strasznie, co jest fajne. Mi się to podoba. Słuchajcie, ja nie mam za dużo starcoinsów, więc wiem, że są nowe konie, te właśnie halloweenowe, ale ja czekam na maści tych i chyba nie będę kupowała, przynajmniej nie dziś, na pewno tych nowych. Zobaczymy sobie, jak one wyglądają, bo widzę, że tutaj są um, te kwarterowe, <laughs> także to też jest fajne, ale dobra, zacznijmy od początku. Wyjątkowa impreza halloweenowa. dwudziestego pierwszego października. Buu, witamy! Czas na Halloween, a tegoroczne obchody są naprawdę niezwykłe. Jeszcze nie organizowaliśmy tak dużej imprezy, więc czytaj dalej, bo mamy sporo informacji. Mm. Halloween będziemy świętować aż do środowej aktualizacji czwartego listopada, czyli naprawdę bardzo długo. Pewne elementy mogą być troszkę straszne dla naszych najmłodszych graczy, dlatego też zachęcamy do gry ze znajomymi lub godną zaufania osobą dorosłą. Przede wszystkim mamy wiadomości na temat naszych wiadomości. Okej, co? Dodaliśmy do gry odjazdowe karty wiadomości, więc gdy zalogujesz się po raz pierwszy, po środowej aktualizacji otrzymasz krótkie podsumowanie tego, co zaktualizowaliśmy. Czekajcie, czy to jest to? Odgaduj co godzinę upiorne to... Wow! Aby zdobyć okruchy duszy. O, ale mega fajnie to zrobili! I można tu... O, okej, to mi się podoba. Już mi się to podoba. Buu, udaj się do twierdzy galopującego Thompsona, by wypróbować nowy nawiedzony szlak. Okej, ale to co to jest, to nie wiem, co tu się błyszczy. Dobra, dalej. Właśnie, to są te konie e, kwarterowe. Udaj się do twierdzy, dobra, dobra, by zobaczyć nowe halloweenowe konie. <laughs> Czyli spoczko, to jest to. Um, czas na Halloween, by wziąć udział w zabawie. Przejdź przez portal. Mhm. Dobra, i ten portal jest gdzie? Zobacz, gdzie jest portal? Ja chcę zobaczyć portal! O, gdzie on będzie? Tam nie, bo ta jest zielona woda. Dobra, dobra. Cześć, pozdrawiam Lorraine. Dobra, my jedziemy, bo ja nie pamiętam, gdzie ten portal był, ale dalej Wam będę czytać aktualizację, przynajmniej się postaram. Yy, To wszystko. Oczywiście ta nowość nie zastąpi całkowicie naszych cotygodniowych wiadomości, a Ty zawsze będziesz mogła do nich wrócić, by przeczytać o najnowszych zmianach. A teraz wracamy do aktualizacji. Twierdza galopującego Thompsona z domieszką Pandory. Zazwyczaj w przerażających ruinach znanych jako twierdza galopującego mieszka duch jorwickich legend. No to brzmi dobrze. W tym roku yy, na imprezę przyszedł jednak ktoś inny. Idris trafił na szybujące wyspy i rozkręcił prawdziwe przyjęcie. O kurde! Możesz się tam udać nawet jeśli nie jesteś członkiem Star Rider. Bardzo fajnie. W twierdzy galopującego nie będziesz się nudzić, ponieważ można tam wyrzucać okruchy duszy do kotła twierdzy, by zdobywać nagrody. To jest spoko. Cieszyć się powrotem popularnego wyścigu na wzgórze Nilmera. Spotkać cztery magiczne konie. Dobra, dobra, to my sobie zobaczymy w ogóle jak. Zbieraj okruchy duszy. Potężny kocioł stojący pośrodku twierdzy domaga się okruchów duszy. Wyrzucaj ich po pięć, by otrzymać przedmiot togę, te, to, togę tegorocznego zestawu Halloween. Część z Was być może ma jeszcze zielone lub pomarańczowe okruchy duszy z poprzednich lat, jednak w tym roku kocioł przyjmuje tylko różowe. Kurde, ja właśnie zostawiłam sobie. <laughs> No nic, dobra, jak widzicie, ja tutaj też robię te... To, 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 no wiecie, co ja robię, nie? By zdobyć okruchy duszy, musisz znaleźć upiorne tornada pojawiające się w całym Jorwiku. Gdy dotrzesz do takiego tornada, wyrzuci ono kilka niewielkich okruchów, które musisz zebrać. Dobra, okej, spoko, będziemy to robić. Każdego dnia możesz także brać udział w wyścigach. Kocioł ma do zaoferowania łącznie dwanaście przedmiotów. Mm, szukaj burzy, by zdobyć okruchy. Halloweenowe sklepy to już wiemy, zaraz pojedziemy sobie zobaczyć. Magiczne konie też pojedziemy zobaczyć. Po zeszłorocznym debiucie wracają nasze ukochane Pepita, czyli te podobne do fiordów. One były fajne, chyba fajniejsze od tych kwarterowych, tak mi się wydaje, tegorocznych kwarterowych, ale jeszcze sobie zobaczymy, bo tegoroczne kwarterowe, no też nie są złe. <laughs> Też nie są złe. Znaczy jest chyba jeden tylko. Okej, lecimy dalej. Zwierzaki, mm, takie właśnie bardzo creepy. Nawiedzony szlak. Mamy nowy szlak po przejściu przez jeden z portali twierdzy. Będziesz mogła spróbować czegoś zupełnie nowego. To jest właśnie to, co może być fajne. Gdzie ja tu weszłam? Okej. Mm, zbyt trudne lub straszne przeszkody możesz ominąć niektóre ścieżki na szlaku i znaleźć inny sposób. Ej, boję się, w sensie ja chcę to zrobić teraz. Ostrzeżenie na tym straszliwym szlaku. Mm, spotka cię wiele niespodzianek, ale ostrzegamy na wypadek, gdybyś wolała uniknąć węży i pająków. <laughs> Dynie na wolności. To jest aktualizacja z wczoraj i to była z wczoraj, z zeszłego roku. I to była mega fajna aktualizacja. Mi się podobało to właśnie z tymi dyniami, także to też. Halloweenowe wyścigi, ogromne, popularne wyścigi, przerażający wyścig bezgłowego jeźdźca. To też jest z zeszłego roku. Halloweenowy styl. Salony piękności na Ivriku oferują cztery różne halloweenowe makijaże. No to już wiemy. Upiorny pociąg w Srebrnej Polany. W Srebrnej Polanie to już też co roku jest. No i dalej e, mowa, że Grand Prix jeszcze w tym tygodniu będzie dostępny, a w następnym tygodniu może jednak Idris nie powinien był urządzać imprezy twierdzy galop- galopującego. <laughs> Dobra, ojejku, długa aktualizacja, strasznie dużo do czytania. Mam nadzieję, że w ogóle ktokolwiek tu jeszcze został. Postaram się mm, pomijać, i tak staram się pomijać te wszystkie e, rzeczy, ale postaram się pomijać e, je jeszcze bardziej, żeby po prostu nie przedłużać tego wszystkiego. No i gdzie jest ten portal, żeby przejść? Tutaj, nie? Gdzieś był w zeszłym roku, pamiętam. Także jedziemy, zobaczymy. <clears throat> Powiem Wam, że jestem ciekawa tego szlaku bardzo. Uuu. Ulala. Ale to wygląda fajnie. Dobra, chodźcie, bo nie mogę... Ale mega! O kurde. Dobra, jedziemy. Ja nie wiem, czy w ogóle jest sens, żebym ja czytała tę aktualizację na samym początku, wiecie? Bo wydaje mi się, że to mm, za dużo czasu zabiera i trochę może... <gasps> Tam był koń! Galopujący. Tego nie było w ekranie ładowania chyba. Netopery! <laughs> Dobra, mamy te sklepy. Tu mamy ten wielki kocioł, mamy dynię, czyli wszystko, o czym była mowa. <laughs> No siema, Idris. Ale fajnie to zrobili. O luju. <laughs> Mega. Fajnie, naprawdę. Fajny wstęp. Dobra, jedziemy, jedziemy do Idrisa, chodźcie szybko. Bym chciała zobaczyć ten szlak. On jest chyba tu. Kurde, idziemy najpierw na szlak. Trudno. Ja muszę, ja muszę <laughs> tu przejść. To jest tu? Nie wiem, coś mi intuicja podpowiada, żeby tu pojechać. Wygląda to strasznie przerażająco, naprawdę. Dobra, później pojedziemy zobaczyć te konie. He, hem. <laughs> Czy to było w zeszłym roku, czy nie? Bo już teraz nie wiem, co tu się dzieje. Co jest? Chcę tu przejść, nie można. Dlaczego?
Co tu? Czemu mi tu kazało podejść, a tu się nic nie dzieje? Ja myślałam, że tu będzie można ten, coś zrobić fajnego. Okej, czyli nie da się. Bez sensu trochę. Dobra, może tam na dół trzeba zjechać, czy nie? Czy to jest koniec już drogi? Koniec. Uuu, mają tego konia. Dobra, trudno, jedziemy <laughs> dalej przeglądać, co można tu zrobić. Kurczę, no myślałam, że tu będzie coś można ciekawego, a nic. No dobra. Mm, no to dalej, dalej, dalej. Tu mamy portal, to nie. Co tu w ogóle? Nawiedzony szlak! O, idziemy! O, właśnie ten konik biegnący. Tego nie było. Aha. Okej. To jest przy stajni Złotych Liści. Dobra, jedziemy. Powiem wam, powiem wam, że fajnie jest. <clears throat> Generalnie jest bardzo fajnie. To przyspieszmy sobie trochę, chociaż fajny klimacik. Nie, nie, nie powiem. <laughs> Nie powiem. Okej. Dobrze myślałam. Uuu, pada deszczyk. Ja po prostu będę ze sobą gadać, żeby mi było jakoś raźniej może. O! Co to? Czy mogę go kliknąć? O! Ale to było mega zrobione, w sensie, że ten duch... O, leżący koń, czemu on był chory? Czy coś nie? Ja chyba jednak chcę szybciej trochę pojechać. Albo może nie? Okej. Tu wilki atakujące kogoś. Kogo? Zostawcie ich! Tamten się przed czymś chował, tak jakby. Tam też jest jakiś duch. Dobra, jedziemy dalej. A, mamo! Chcę zobaczyć, co jest tam. Co to? Ja chyba nie tędy pojechałam. Hej, Lorraine, tak właśnie myślałam, że nie tylko ja będę chciała pojeździć po Dolinie Złotych Wzgórz tego mrocznego wieczora. Strasznie tu zimno, nieprawdaż? Dołączysz do nas? Właśnie opowiadałam Igorowi o moich podróżach do Doliny Ukrytych Dinozaurów. To naprawdę niezwykłe miejsce, kraina wielu sekretów. Z miłą chęcią. No to chodź i usiądź, ogrzejemy się przy ognisku.
Okej. Podejrzewam, że to może dłużej potrwać i że ten odcinek w ogóle z aktualizacji może się przerodzić w fajne, dłuższe live'y. Na lodowatych terenach Doliny Ukrytych Dinozaurów czyha bestia, która jest od bardzo dawna, która już od bardzo dawna odstrasza ludzi. W śniegu odkryto ślady łap wielkości pni drzew prowadzące w głąb ciemnych jaskiń, do których nikt nie odważył się wejść. Ślady te często widać po lodowej bramie, jak gdyby potwór chodził tam i z powrotem. Niektórzy mówią, że to zwykły niedźwiedź, ale czy niedźwiedzie potrafią zrzucać skały z gór albo zjeść całego konia naraz? To żaden niedźwiedź, to yeti. Racja, Igor. Stwór ten pływa w wodach zamarzniętego jeziora, uderza swymi ogromnymi pazurami przez lód i wciąga ofiarę w lodowate odmęty. Być może uważasz, że yeti są niegroźne, ale jeśli tak jest, to dlaczego ten yeti wypędził kalestrów z własnego domu? Niewiele wiadomo o pustelniczych kaltersach żyjących w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Musieli oni opuścić swoje ziemię i zamknąć się za lodową bramą. Od tego czasu nie chcą jej otworzyć. No, to prawda, była taka aktualizacja, prawda, że oni tam uciekali. To, co zobaczyli w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, przeraziło ich tak bardzo, że nie chcą ryzykować, otwierając bramę. Choć minęło wiele lat, odkąd tą ogromną bestię widziano w zaginionej dolinie, mieszkańcy wioski rybackiej na zachodnim przylądku opowiadają półgłosem o stworzeniu, które niedawno zaczęło nawiedzać Dolinę Złotych Wzgórz. Być może tamten Yeti znalazł nowy dom pośród tych lasów. Uważaj na siebie. <laughs> Yeti? Seriously? Okej. Dobra. Yy, to dalej tam, prawda? Tam jest szlak. Czy nie? <laughs> Dobra, przynajmniej przestało padać, ok? To dobrze wróży chyba. Ja nie wiem, czy powinnam tu pójść. Być może coś zepsułam po prostu. Nie wiem, bo to powinno być jakoś wyznaczone, gdzie powinno się iść. Naprawdę nie chciałabym zabłądzić. O! <gasps> Co to jest? To jest niedźwiedź.
Okej, czyli chyba <laughs> idę dobrze. Chociaż nie wiem. Dobra, tu mamy jakiegoś... Kto to jest? Hmm. Dobra, idźmy dalej. Nie mam pojęcia, kto to był. Hmm. To jest jakaś grota, przejście. Okej, tu się zaczyna robić strasznie. Takich miejsc już nie lubię, okej? Tam był lasek i było śmiesznie i było widać wszystko, a tu nic nie widać. Eee... Mamo? Mm. Ja chyba tu nie chcę. To jest droga Aiden. A, czyli wróciliśmy tu, gdzie byliśmy. Ja nie wiem, czy ja dobrze idę, naprawdę. Albo chodzę w kółko. Pre, prędz, właśnie tak bardziej prawdopodobne, że chodzę w kółko. Nie! Tam jest ten koń chyba... A nie, co to jest? Nie, no to jest to ognisko. Dobra, okej, czyli być może trzeba będzie przejść tu. Ja myślałam, że wiecie... A, bo tu jest ten. Okej, dobra. Po prostu być może te niebieskie coś nas prowadzą. Tak. Tu jeszcze nie byliśmy. Okej. Okej. Okay. Ja wyłączę tak nam... Ło, tam jest ten koń znowu. Dobra. To jest jednorożec. Czajcie, to był jednorożec. Tam też był jakiś duch. Nie widziałam co, nie zdążyłam. Co to? Chcę to zobaczyć. Co to było? Słodka kukurydza. Hmm. Tam też coś jest. Dobra, idziemy zobaczyć, bo ja chcę zobaczyć wszystko. Też jest jakaś dziewczyna, jakby próbowała wejść do tego budynku. Budynku, do stodoły. Można z nią gadać! Tak długo czekałem. Wciąż czekam na swoją kolej, by wejść do toalety. Tak długo... Aha.
Okej. Czy tu znowu leży ten jednorożec? Nie, to jest wilk, który się czegoś bał. Okej. Dobra, my tu byliśmy. Czyli teraz galopujemy w górę? Nie, no tu nam pokazuje, jakbyśmy byli już. Okej, okej. To są radioaktywne grzybki. <laughs> Ale to jest piękne. Co to było? Wow! Jak ja się wystraszyłam tego, a to jest słodki kotek. Ja nie chcę, mamo, mamusiu, ja się boję. On mnie goni! Nie! O matko! Jezu, jak ja się wystraszyłam, to nawet dla mnie jest... O, tam jest więcej zwierząt! Co? Ja nie chcę, ty kotu! Ja tu se zwiedzam, a on mnie goni. Matko, nawet się nie pytajcie, jak mi serce wie, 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 bije mi serce. Gdzie ja mam biec? Gdzie uciekać? Tu. Ja zaraz dostanę zawału. <laughs> Ja wam powiem jedną rzecz. To jest dla mnie za straszne. Ja się tego boję. Ja tego nie przejdę naprawdę. Wy nawet nie wiecie, jak ja nienawidzę gier, w których mnie coś goni i trzeba uciekać. Jakby możemy, jak po prostu mi się to nie uda, to możemy się pobawić na live, okej? Wtedy będę razem z wami i nic nie będzie się działo. Nie chcę zahaczyć, koniu, to mi nie pomaga wcale. No biegnie to za mną dalej. Biegnie! Miał, dobra. Czemu? Czemu się zatrzymałeś, kocie? O matko. Ej, tu kamienie spadają, w sensie tak jakby to ten Yeti je zrzucał. Au. Matko, ja się teraz boję wszystkich wielkich rzeczy. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale ja mam megalofobię. Czy to się jakoś tak nazywa? Megalofobia to znaczy, że ma się lęk przed wielkimi rzeczami, a tu gonił mnie wielki kot. Gonił mnie wielki kot, więc...
Dobra, biegniemy. Ja nie chcę. I co? Powrót w bezpieczne miejsce. O matko, okej. Wiecie, jak ja mam zimne ręce teraz? Całym ten, w ogóle cała krew do mózgu mi odpłynęła, jest teraz tak zimno. Dobra, ale to nie było aż tak straszne, jak myślałam. Dolina Złotych Wzgórz. Myślałam, że to będzie straszniejsze, ale z tym kotem to była tragedia. Okruchy duszy na wzgórzu stracha na wróble. Dobra, to na razie sobie zostawimy. Muszę przełknąć ślinę. <laughs> Przerażający wyścig bezgłowego jeźdźca. Tutaj co mamy? A, okej, ale fajne, pokaż się. dwadzieścia pięć starcoinsów. No, fajne, mega. Dobra, mamy takie koszuleczki. O, nawet jest jazda plus osiem. Spoko. I jakie fajne spodenki krótkie. Jazda plus pięć. Fajnie. Fajnie w ogóle, że statystyki są takie. Dobra, czy tutaj coś jeszcze? Poza tym sklepem? Chyba nie. Uwierzcie mi, że ja teraz nie mogę dojść do siebie. <laughs> To jest głupie. Ja, ja naprawdę. <laughs> Powiedzcie, kto się tego nie przestraszył. Dobra, zrobimy jeszcze sobie ten wyścig. I najwyżej... Aha, to robiliśmy. To robiliśmy w zeszłym roku też, okej. On nie był aż taki straszny. <laughs> To znaczy, nie jest teraz już, jak wiem, na czym on polega. Okej. Poniekąd go nie pamiętam. <laughs> Więc spoko loko. Mogłam wrócić do tego kota i zrobić sobie z nim selfie. Czy coś. No, ale powiem wam, że tam w ogóle w tym opisie było, że yy, jak się nie boisz węży i pająków i tak naprawdę w życiu bym się nie spodziewała, że tam ten kot coś... No serio, o, taki słodki kotek. <laughs> Masakra. Okej. No, tutaj się czuję bezpieczniej. <laughs> No nie spodziewałam się. Ale myślałam, że będzie coś z tym Yetim. Może ja nie poszłam nigdzie, gdzie powinnam pójść. Kurczę, dajcie znać, czy u was też to tak wyglądało. Czy jednak było jakoś, jakaś inna droga możliwa do przejścia. Jak dacie znać w komentarzach, to wow, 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 wow. To zrobimy sobie jeszcze raz ten wyścig na live'ie, tak jak wam mówiłam wcześniej, bo i <laughs> ja już sama nie chcę go robić. Cześć, wielka wiewiórko. Jakbym coś takiego zobaczyła tam, gdzie był ten kot, <laughs> teraz, to nie wiem, to zawał murowany.
Go, go, go. Dawno nie jeździłam na innym koniu i tak mi dziwnie jest. Ta animacja jest taka dziwna. Ale stres. Naprawdę, jeszcze, jeszcze to przeżywam. Go, go. Nie! Oj, oj. No i ciekawe, jak ja mam to teraz przeskoczyć. Dobra, mamy to. I jedziemy dalej. Ululululu. Kolejne, kolejne, kolejne. O nie, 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 nie. <laughs> Ja cię. No, jak dla małych dzieci to faktycznie może to być przerażające. Teraz tak sobie myślę, że no niby coś, co totalnie nie kojarzy nam się ze strachem i z czymś złym, tutaj jest... <laughs> Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. <laughs> Dobra, przynajmniej punkty dostaniemy. I chyba, że nie dostaniemy. To dostaniemy czy nie dostaniemy? Co jest? Halo, koń! Aha, gra mi się, totalnie gra mi się zacięła, słuchajcie. Ale jazda! Moment, muszę zrestartować w ogóle, bo nie mogę nic nacisnąć. I koń mi w ogóle... Co tu się wydarzyło? Chyba jakiś bug jest. Dobra, zaraz się widzimy z powrotem. Okej, słuchajcie, jestem już w grze ponownie i wyrzuciło mnie tutaj na tym szlaku. E, I powiem Wam, że nie spodziewałam się tego. Nawet nie wiem, co się stało i dlaczego w ogóle tak się stało przede wszystkim, bo pierwszy raz miałam taki problem z grą, że nie mogłam nic kliknąć i tak dalej, i tak dalej. I jesteśmy teraz w jakimś dziwnym miejscu, <laughs> którego nawet... Skąd ten zamek? Co to jest? Ja chcę zobaczyć. Aha, dobra, chociaż nie, no... Nie, okej, dobra, już wiem, gdzie jestem, tylko po prostu dziwię się, że mnie w tym miejscu wyrzuciło, jakby byliśmy w twierdzy, nie? Chodźcie do Moorland i sobie zobaczymy te nowe konie, bo naprawdę jeszcze nie ochłonęłam. <laughs> Jeszcze nie ochłonęłam, okej? Okay? Jestem ciekawa, czy to wszystko, co ten... No bo z jednej strony tak, fajnie, że ten kot nas wystraszył i nas kawałek gonił, spoko, bardzo fajnie, ale z drugiej strony to myślałam, że to będzie coś dłuższego albo coś gorszego, coś bardziej strasznego. O, może ten kot to była jedna taka akcja faktycznie straszna, a tak to jakoś tak strasznie, strasznie źle no nie było. Przynajmniej mi się tak wydaje, no nie wiem. Dla młodszych osób może, może być faktycznie to mm, bardziej złe, <laughs> ale no nie wiem, dajcie znać. Czy Wam się podobało, czy się trochę zawiedliście, czy się przestraszyliście, czy raczej nie. Wtedy nie będziemy na pewno łapać e, na live'ie, bo, bo czemu by nie. Zobaczymy, tutaj są chyba te konie, także pojedziemy sobie jeszcze je zobaczyć.
Żeby też ta aktualizacja nie trwała nie wiadomo jak długo, wiecie o co chodzi. Dobra, mamy tu te z zeszłego roku. Zobaczmy sobie, jak one wyglądają. Tu jest ten fiordzik. Ten właśnie zgniły, taki zielony. Podoba mi się. Ma grzywę z grzyba. <laughs> I koń dynia. Moim zdaniem bardziej ten zgrzybiały zombie fajniej wygląda, no ale dobra. Jedziemy sobie zobaczyć jeszcze tego. Tego i aha, bo to jest ten, ten z bezgłowego nika. Ten koń, którego kiedyś szukaliśmy w Złotych Liściach i powiem Wam szczerze, że brakuje mi tych czasów, gdzie właśnie trzeba było go szukać w odpowiednich godzinach i to było fajne. No i tu jest ten kwarterek. dziewięćset pięćdziesiąt i powiem Wam szczerze, że chyba jednak wolałam... Nie, ale super on wygląda. W sensie mega ma to malowanie. <laughs> Ale chyba bym jednak wolała y, kupić kwarterka w takim realnym kolorze. No nie wiem, dajcie znać. I tu mamy te, te zwierzaczki. <gasps> Te kotki są! O! Inwentarz trzysta pięćdziesiąt. Pokażcie, jakby to wyglądało. Mogę? Nie mogę teraz zdjęcia. Tu mamy takiego kotka czarnego i straszne warzywo. Okej. <laughs> To wygląda śmiesznie, ale jest słodkie. Jakby te kotki też się tak ruszały bardziej, byłoby fajnie. Ja piesek jest, a pieska nie można kupić. No nic, dobra. Mm, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o, chodzi o tą aktualizację. Póki co, to tornado będziemy sobie szukać na live'ie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i tak jak mówiłam, dajcie znać, co myślicie o tym, e, o tegorocznym Halloween. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!